Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy, w Matrixie.
You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes.
Którą pigułkę wybraliście? Red or blue? <laughs> Matrix 1999 rok. Kiedy to było? Film był wtedy czymś niesamowitym, a wrzucenie fabuły w rzeczywisty świat z 1999 roku, a nie w fikcję, dało niewiarygodny efekt. Film podkręcił narastające wtedy poczucie, że nic nie było prawdziwe, a wszystko było na pewnym poziomie manipulowane. Nie macie jakiegoś déjà vu? Finał całej trylogii, czyli Matrix Rewolucje, był no niestety dla wielu widzów wstrząsem, ale też był bardzo konkretny, czyli Neo i Trinity giną. Ale to było 18 lat temu i przez te lata reżyser Larry Wachowski zmienił płeć na Lanę Wachowską i nakręciła Zmartwychwstanie Neo i Trinity. Amen. A teraz startujemy z nowym Matrixem. I zaczynamy od sceny, która coś nam przypomina, ale nie wiemy tak do końca co. Czy to już było, czy to jest jakaś powtórka, czy coś zupełnie nowego. Czy to jest Trinity, czy może nie? Na pewno trzeba powiedzieć, że sam początek jest bardzo i tajemniczy, i intrygujący.
We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
I ten stary, zagracony pokój, i ten archaiczny komputer, a potem nagle
You gotta see it to believe it.
Tada! Objawia się Morfeusz alias Morpheus. Jakieś 20 lat młodszy i to nie jest Laurence Fishburne. Why? Pytam. I o co chodzi? Jedyne co wiemy, że jakiś Neo jakiś jednak żyje. I oto on, the most famous designer games in the world, czyli nasz Tomek. W tym konkretnym Matrixie Tomek chodzi na kawkę do pobliskiej knajpki, do której chadza na swoje latte także niejaka Trinity, przepraszam, Tiffany i jej dzieciaki, i jej mąż. A potem ja, widz, kinomaniak, który zna całą trylogię Matrixa, dostaję kopa między oczy. Bo nagle, co, dowiadujemy się, że Matrix, wybraniec, maszyny, to wszystko było po prostu tylko zwykłą komputerową grą.
Gra, którą genialny Thomas Anderson stworzył, by jakoś radzić sobie z życiem w realu. Ma odloty i halucynacje i naprawdę bierze niebieskie pigułki. I musi niestety stworzyć nową grę. Matrix 4. O co chodzi? Jakaś autoparodia? Warner Brothers zamawia grę, która nazywa się Matrix 4. Które to dno? Drugie? Trzecie? Meta co? Przepraszam? <laughs> No nie wiem. Fakt, muszę przyznać, że sceny depresyjno-twórcze naszego Toma i cała ta korporacyjna otoczka przy tworzeniu nowej gry są pomysłowe, pełne ironii, wyśmiewają filmową trylogię Matrixa. I byłoby to może nawet zabawne jako osobny viral reklamujący na święta nową gierkę z uniwersum Matrixa. Szczególnie scena z kaczuszką. Ale to wszystko do raczej ciężkiej gatunkowo starej trylogii nie pasuje. I te ciągłe wstawki ze starego Matrixa. Oczywiście no, miło na sercu się robi, kiedy to widzisz na ekranie, ale z drugiej strony naprawdę po pierwszych 10 razach już wiedziałem, co poeta miał, a właściwie poetka miała na myśli. I oczywiście nostalgia fantastycznie potrafi się sprawdzić w kinie, co ostatnio zobaczyliśmy na przykład w Spider-Manie. No ale bez przesady, nie trzeba wielkich liter i łopatologii. No nie. Tym bardziej, że widz Matrixa raczej należał do ginącego już gatunku, lubiącego w kinie myśleć. Nasz bohater Thomas Neo Anderson ma i swojego szefa, i swojego psychiatrę. I powiem wam, że właśnie w tym momencie zaczynają się, no jakby to powiedzieć, takie schody.
Just living out their lives. Oblivious.
No i muszę wam powiedzieć, że w sumie to są dwie nowe i ultra ważne postaci w nowym Matrixie. I obie według mnie nie do końca wpasowane. Jedna to nie będę zdradzał, a druga, czyli fatalny casting i wybór Neila Patricka Harrisa do roli analityka. A potem zaczyna się to może, na co wielu kinomaniaków czekało, czyli Matrix 4.0, a w nawiasie powtórka.
But this is the moment for you to show us what is real.
Czyli powtórka, kontynuacja i nowa historia jednocześnie. Wszystko w jednym filmie. Jest króliczek, jest pigułka, jest inkubator, jest białość i nowe mądrości nowego Morfeusza. A więc welcome back in the real world of Lana Wachowski.
Really? I powiem wam, że mam po tym filmie i ból głowy, i ból nie tylko głowy. Nie chcę wam zdradzać więcej fabuły, bo tak naprawdę jest tutaj mnóstwo rzeczy, które się nakładają, powtarzają, pętle czasowe. To wszystko powoduje, że jednak siedzisz i próbujesz to wszystko zrozumieć, więc nie będę wam nic więcej opowiadał, ale jak dla mnie jest to takie pomieszanie z poplątaniem i pokręceniem. Po pierwsze, ni cholery nie wiem, po co ten film, oprócz tego, żeby napełnić kasę, powstał. Bo finał trylogii był, jaki był, ale był i zakończył właściwie wszystkie najważniejsze sprawy i wątki. Jeśli miała to być już kontynuacja dla fanów, to dlaczego twórcy <clears throat> wyrzucili tak wiele, za przeproszeniem, z poprzedniej trylogii do kosza, łącznie z ideą wybrańca i całym zakończeniem? Jeśli to miał być film dla młodych widzów, którzy nie znają Matrixa, no to niestety jest to trochę taki bełkot i nawiązania do jakiegoś starego, niewidzianego przez nich filmu. Testowałem na osobie siedzącej obok. Przeplatanie dwóch narracji, jednej tej takiej w bardzo poważnym tonie, z wielką stawką, z no, taką pseudo-zabawną, momentami dosyć idiotyczną zabawą, meta, w której istnieją no, przerażające teksty i koszmarne dialogi, jak na przykład ten w stylu zmartwychwstanie jest cholernie drogie. Tak jak remont domu. Naprawdę, no to żenada jest. Kto to pisał?
War.
Ale jednocześnie ten Matrix ma też wiele naprawdę świetnych scen i wątków, i klimatów, szczególnie w tej takiej warstwie bardziej mrocznej i poważnej.
Some part of you remembered what was real.
Sceny na ulicach miasta. No powiem wam, że faktycznie to takie półfinałowe jeszcze połączenie helikoptera w ogniu z The Walking Dead and Down. No to ładne. <laughs> The Walking Dead and Down. To robi wrażenie wśród mrocznej ciszy. Wśród mrocznej... <clears throat> Kilka scen walki wręcz zostaje w pamięci.
I still know Kung Fu.
Rozwałka w Simulate Cafe, uprawa truskaweczek, także parę efektów wizualnych. No i mój ulubiony żarcik, czyli Neo i parodia latania a la Superman. No, śmieszne, ale niestety nie pasuje. Teraz uwaga, uwaga, chyba spoiler, nie wiem w końcu, ale uwaga, najmocniej w tym filmie, najmocniej oddziałuje emocjonalnie tak naprawdę melodramat. Warstwa melodramatyczna, romantyczna, to wszystko to jest to właśnie, co napędza akcję tego filmu. I naprawdę zobaczenie Neo i Trinity razem <laughs> robi wrażenie. No, jest niesamowite wręcz.
This is the best thing I've done in a long time.
I saw this in a dream.
Może spytacie się, jak jest aktorsko. No, aktorsko jest bardzo różnie. Nowi młodzi aktorzy bardzo się starają, ale to nie ta charyzma. Chemii i klimatu z pierwszego Matrixa nie dają. A Keanu jest zmęczony. To pewnie po tej rezurekcji. Choć akurat do tej specyficznej postaci to nawet pasuje, czyli wiecznie zmęczony i niechętny Neo. I dlatego też chyba jedna z ostatnich scen, taka postfinałowa scena, bije tak niesamowicie po oczach i szarych komórkach widza, przynajmniej moich. Powiem wam, że zobaczenie takiego podśmiechującego się Neo i Kung Fu Trinity, plus no, pewien dialog, który burzy porządek Matrixa, <clears throat> na plus oczywiście niesamowite płaszcze. Ale mam wrażenie, że scenarzyści byli pod wpływem. Znaczy pod wpływem Supermana, jego peleryny i wschodzącego w tle słońca. Matrix Zmartwychwstania. Wiem, że wielu kinomaniaków czekało na ten film, tak jak ja. Całe lata, kiedy usłyszeli, że jednak będzie coś takiego realizowane. No a teraz tak na gorąco, no powiem wam, że mam bardzo mieszane odczucia. Możliwe, że wielu takich prawdziwych fanów obejrzy i znajdzie w tym coś fajnego, bo faktycznie jest tutaj kilka niesamowitych rzeczy i pomysłów. Dla mnie zbyt duży chaos scenariuszowy, bałagan wątków, pętli czasowych i wszystkiego, co zostało tutaj na nowo wymyślone i podłączone pod pierwszego Matrixa i jego kolejne części.
A więc teraz ocena Matrix Zmartwychwstania. No cóż, jak mawiał pewien starożytny elficki agent Smith.
You should have stayed dead.
No, może to taka elficka przesada naszego byłego agenta, ale coś w tym jest. Niestety zachwytu nad Matrixem czwartym nie będzie, przynajmniej u mnie. I na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie, no ledwie, ledwie 6 punktów. Niestety.
Why, Mr. Anderson? Why? Why?
A tak na osłodę dzisiejszego Kinomaniaka i jako zapowiedź. Fajny film wczoraj widziałem. I tak momenty były. <laughs> Masz.
Roll this down.
Najlepiej jak ona z nim na tym wodnym łóżku i on z tym papierosem i nagle ta woda i to wszystko.
Who farted in the car? I knew it was you. I know that smell.
Wyobraźcie sobie, że reżyserem tego filmu, którego fragment przed chwilą zobaczyliście, jest Thomas Anderson. Tak, moi drodzy, wiem, to jest kolejny Matrix, ale to jest P.T. Anderson.
Roll camera. Roll sound. Action.
Licorice Pizza, czyli najnowszy film P.T. Andersona. Nie wiem, czy kojarzycie to nazwisko. Paul Thomas Anderson, czyli twórca na przykład tak genialnego, fenomenalnego filmu jak Aż poleje się krew. I właśnie nakręcił swój nowy film, o którym będę opowiadał wam już w następnym Kinomaniaku. On ma lat 16, ona 25. I to fantastyczny i niesamowity punkt wyjścia do, no myślę, jednego z najlepszych filmów tego roku. I nie tylko. A że zbliża się koniec roku i podsumowanie, czyli tak zwane top 10 najlepszych filmów 2021 roku według Kinomaniaka, to chciałem wam powiedzieć, że właśnie ten film, no właśnie, a więc Licorice Pizza już w następnym programie i będzie się działo, nie tylko na łóżku wodnym. PS. Choinki zielonej niestety nie mam, bo strajkuję, ale za to mam zielone spadające Matrixy. I niezależnie od wszystkiego chciałem wam życzyć zdrowych, zdrowych i jeszcze raz zdrowych świąt. Wszystkiego najlepszego.